Serwusy, to będzie dzień dobry, morski, bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek z Among Us na moim kanale. Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z widzami, także słuchajcie, oczywiście wstępie zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej odcinków z widzami z Among Us, ponieważ lubicie, słuchajcie, takie odcinki, także koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie też więcej, dzwonkujcie czy coś, no bo to jest naprawdę fajna opcja, jeżeli chcecie, subskrybujecie, dzwonkujecie i zapraszam was do opisu, ponieważ pierwszy link, pierwszy, moi drodzy link, czy ja mam coś w adminie? Czemu, co mi się tu dzieje? Co tu się zbagowało, że ja nie mam tasków pokazanych? Okej, to jest dziwne, to jest kana bardzo dziwna, ale spoko. O czym ja mówiłam, słuchajcie? O czym ja, kurde, mówiłam? Aha, chciałam powiedzieć o sklepie, jeżeli chcecie, to słuchajcie, koniecznie wbijajcie na sklep, ponieważ tam, słuchajcie, jest, fajne są koszulki. No kurde, jak ja tego nienawidzę. Nie umiem tego robić, słuchajcie, totalnie. Już? Kurde, nienawidzę tego zadania. To jest najgorsze zadanie. Ja nie potrafię tego zadania robić. Dobra, wiecie co? Walić to zadanie. To jest nieistotne, słuchajcie, zadanie. Ja to po prostu pieprzę. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, tak jak mówię, zapraszam bardzo serdecznie do opisu, ponieważ tam jest pierwszy link, macie, słuchajcie, koszulki, więc wbijajcie. Dobra, na całe szczęście ukończyłam zadanie, więc fajnie. I zobaczmy, słuchajcie, Muffin tutaj zgłosił ciało. I zobaczymy gdzie, słuchajcie, napiszemy gdzie. Fan Milki, o, pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich widzów, jeżeli chcecie ze mną zagrać, no to wbijajcie na Instagrama mojego, ponieważ tam daję, słuchajcie, kody. Kafeteria. Okej, ja byłam, słuchajcie, w storage'u chyba, tak to się nazywa, więc spoko. Napiszę, że tak, tak. I skip, słuchajcie, chyba skip. Tak mi się wydaje. Milki chodziła z żółtym. Ja nie chodziłam z żółtym. Pozdrawiam bardzo serdecznie fan Milki, Julię i Muffina i Milky Way'a i wszystkich, którzy są tutaj. Bardzo serdecznie. No i ktoś tam jest zagłosował, słuchajcie, to jest takie straszne. Ja zawsze jako impostor mam, znaczy jako youtuber mam zawsze przerąbane, bo to jest tak, widzowie się dzielą, słuchajcie, na takich dwóch jakby, wiecie, są dwóch rodzaje widzów. Są dwa rodzaje widzów. O, pierwszy rodzaj to jest, że kocham Milki i cały czas mnie bronią i w ogóle nigdy na mnie nie zagłosują, ani nie chcą mnie zabijać i to jest kochane. A drugie to jest zawsze, to jest Milki. To jest Milki i kurde oskarżają zawsze, słuchajcie, to jest w ogóle z bomby, słuchajcie, jestem jakby skazana na pozycję, złą pozycję. Dobra, tutaj ktoś ładnie uda... U, Julia, jak się tutaj jest, kurde, tu jest dużo ludzi. Wow! Co jest? Co tutaj się wydarzyło? Co? Co? Ja nie mogę, ja nawet nie wiem, co tutaj się wydarzyło. W sensie jakby mnie chyba zrobił brązowy. Milky Way, no ładnie, Milky Way, no ładnie. I ktoś tam jeszcze był, ale ja nie mam pojęcia. Ja chciałam powiedzieć, że to jest pełno ludzi. <laughs> Pełno ludzi i ktoś tutaj zaraz umrze i umarł. No i jeszcze chyba dwie osoby zostały zabite. Ja i Lenosnek chyba. Ale to było mocne, to było mega mocne, słuchajcie. Ja się wystraszyłam troszeczkę, dobra, na placebo poszło, ale to jest, słuchajcie, brązowy, bo mnie brązowy zabił. No po prostu masakra. Moi widzowie, słuchajcie. I właśnie Milky Way jest tutaj tym rodzajem widzów. O, no i nie był impostorem. Wiem, że był brązowy i ktoś jeszcze.
Dobra, no to będziemy śledzić brązowego. Dobra, słuchajcie, no i co? No i co, Milky Way? Ty myślisz, że fajny jesteś, że mnie zabiłeś, co? No stąd, słuchajcie, to nie stąd. Dobra, słuchajcie, śledzimy Milky Way'a, bo on jest impostorem, także zobaczymy, co on tutaj jest. Zebo ze mną gra w ogóle, spoko, nie? No spoko opcja. Okej, Milky Way jeszcze taki jest miły, że wiecie, idzie niby te światło, słuchajcie, ogarnia, to. Tak to jest, słuchajcie, okej. Emergency meeting jest, czarny tutaj zwołał, więc on chyba powie, że jest brązowy, bo tam też brązowy był w tym ele. Fiolet. Możliwe. Możliwe, że fiolet. Bardzo możliwe w sumie. Biały nie był. No, kurde, Julia, powiem ci, no stonks totalny. <laughs> Zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. Chyba na Julię zagłosują tutaj wszyscy. I będzie nieciekawie, że tak powiem. Na Julię wszyscy zagłosowali, okej. 4 osoby, czyli Julia była impostorem. No kurde, ten Milky Way jest jeszcze impostorem. Była impostorem. Ja tak myślę, przeczuwałam, że Julia, w sensie, że fioletowy i brązowy, ale ten brązowy, kurde, no nikt nie podejrzewa brązowego, bo on tak kłamie, słuchajcie, on tak dobrze kłamie. Jeszcze, wiecie, naprawia od razu te taski, tak znaczy te reaktory światła i w ogóle. Wow, aż mi się ściął chłop. No, Emilkę tutaj zabijesz, Milky Way. Aha, ma cooldown, więc nie może na razie. Co to jest? Robocik, o nie, on tutaj czeka na tego. Na swojego tam pana, whatever. Dobra, słuchajcie, idziemy razem z nimi. Ja nie wiem, ile jeszcze osób zostało. Szkoda, że się tego nie da sprawdzić. Tutaj są dwie osoby, więc to będzie oczywiste, jeżeli ktoś umrze. Okej, są cztery, więc teraz może zabijać na luzie. Totalnie na luzie bym mógł zabijać. Ja bym zabijała na jego miejscu na 100%. Dobra, zobaczmy, słuchajcie to. Kurde, jakie to jest niepokojące, jak tak widzimy tych czterech ludzików, słuchajcie, stojących obok. No i kurde, nie skorzystał z okazji w sumie, dziwię się, bo ja bym skorzystała na 100%. Chociaż chyba, że on chce wygrać w tej gierce już, to jest w sumie inna sprawa. Okej, zamknęli drzwi, tam jest jeszcze pan Milky. Okej, on został zamknięty, sam jest. Sam jest tutaj w storage'u i nie może wyjść. Dobra, dobra, rozumiem. Okej, może już wyjść. Dobra, musimy go śledzić. Okej, zabił go. S, dobra, dobry jest, słuchajcie, naprawdę dobry. Okej, teraz M po Emilkę idzie. O nie, biedna Emilka. Dobra, tu już są dwie osoby, więc tutaj ciężko. Ja w ogóle mogę robić taski, zapomniałam o tym, że jestem duchem, ja powinnam taski robić. Totalnie o tym zapomniałam. Dobra, słuchajcie, że porobimy im te taski, jeszcze tam kilka zostało. Jakoś tak się, słuchajcie, wciągnęłam w tą rozrywkę, że stwierdziłam, że no ja trzeba, słuchajcie, oglądać. To jeszcze reaktor, widzę, że musi zrobić te litery. O nie. Przegrał? Nie, wygrał, słuchajcie, wygrał. No to ładnie, słuchajcie, to było... Wow. Powiem tylko tyle. Wow, słuchajcie, nie no, fajnie, naprawdę fajna gierka była. Gratuluję wygranej, bo to była całkiem fajna. Milky Way naprawdę mega spoko impostor. Więc fajnie. I myślę, że jeszcze jedną, słuchajcie, arenkę pogramy. Chyba że umrzemy na samym starcie, to już to raczej nie pogramy, no ale obyśmy, słuchajcie, nie umarli. Dobra, jesteśmy crewmate'ami, czyli jest taka, słuchajcie, możliwość. Mamy tutaj naszych przyjaciół z balonikami na górze. Balonik na górze to jest, słuchajcie, najlepsze, co może być. Dobra, słuchajcie, idziemy tutaj. I w ogóle, słuchajcie, taką mam informację, bo wiele osób się pyta, czy to ze mną graliście i w ogóle. I ja zazwyczaj nie odpisuję, gram w Amonga, także jak coś, to raczej, słuchajcie, nie ja. Ja gram tylko w Amonga, jeżeli wam wrzucam na Instagramie. I tyle, słuchajcie. Chyba że na...
Czapek. Real talk. Real talk. Naprawdę tak się stało. Mam dość. Chciałam sobie pograć miłą arenkę. Wiesz co, Czapek? Wstydź się. Wstydź się, kurde, wstydź po prostu, bo to jest totalnie... Gdzie kto? No jasne, jasne, no po prostu masakra. Ja nie będę się na to w ogóle na ten temat wypowiadała, bo to jest co najmniej nie w porządku. Ja myślałam, że mogę ci ufać, okej? Myślałam, że mogę ci ufać, ale dobra, no wdzięczył mi się jako tako, także no jakby, no cóż, słuchajcie, cóż mogę robić? Dobra. Jak nie biały, to czarny. Biały, kurde, to jest jakaś mocna, słuchajcie, że tak powiem, kłótnia o to kto, gdzie i jak. Jeszcze dwie osoby muszą tutaj, kurde, zagłosować. Placebo mnie znalazł. Na pewno jest, słuchajcie, Czapek, ale nie wiem, kto jest drugi, kto jeszcze nie żyje. Czerwony. Ale nie wiem, czy kogo czerwony zabił. Dobra, na placebo zagłosowali. Czyżby on był impostorem? Na Czapka też ktoś zagłosował, także dobrze, słuchajcie, zagłosujcie na niego, to on jest. Był impostorem, czyli Czapek zostaje sam. Więc zobaczymy, słuchajcie, czy to się mu uda. Bo ma dosyć ciężko, nie powiem. Chłop ma ciężko, słuchajcie, sam zostaje i jakby samemu ciężko jest wygrać, słuchajcie, arenkę. No, ale może, słuchajcie, mu się uda. Dobra. Idziemy, słuchajcie, tutaj robić te wszystkie te, jak to się nazywa, taski, bo ostatnio nie robiłam, bo sobie zapomniałam o nich, także teraz, słuchajcie, wypadałoby tutaj coś porobić. Także, słuchajcie, cykniemy sobie tutaj chyba do medbaya, a nie, jednak nie w medbayu, w adminie mamy coś do zrobienia, także, słuchajcie, polecimy sobie tutaj do admina, zrobimy kartę na przykład, pyk, oj, tu slow, przepraszam, dobrze, przepraszam, okej, jest dobrze i mam jeszcze tutaj w storage'u. I nie wiem, czy w elektryku, słuchajcie, mamy wszystko skończone, tutaj w elektryku widzę, że w ogóle dzieje się coś, ale nie wiem co, <laughs> ile ludzi tam było zamkniętych. Dobra, mamy jeszcze tutaj w Shieldsach, tak? Jakoś tak to się nazywa, tylko gdzie to jest, słuchajcie, gdzie to są? Tam są, dobra, słuchajcie, idziemy. Tutaj są jakieś, kurde, jakaś piłka, nie wiadomo co to jest. To jest muffin, dobra. Tutaj jest Milky Way. I musimy zrobić jeszcze jedno zadanie, także słuchajcie, sobie tutaj polecimy. Zrobimy i słuchajcie, mamy święty spokój z taskami, także dobra. Cyk i chyba mamy, dobra, wszystko porobione, więc teraz możemy śledzić. Tylko gdzie jest Czapek? Dobra, tu jest Czapek. Musimy śledzić tutaj wszystko, poczynania tej oto i osoby. Tak, udawaj sobie, udawaj sobie. Tutaj fan Milki przyszedł, dobra. Czy on tutaj zabije? Nie. Co on kmini, słuchajcie. Dobra, przechodzi sobie przez drzwi. Czy będzie kill? Nie zabijałabym. Dobra, on ma wywalone, on sobie tam idzie. Co on kmini? Tutaj jest dosyć sporo osób, więc tutaj nie ma szans, żeby zabić kogoś. Chyba że teraz, w tym momencie. Ale już nie, już za późno, słuchajcie, totalnie. Dobra. Kurde, ale to jest dobre, to jest mocne, to jest całkiem mocne. Dobra, co on tutaj robi? Gdzie on zmierza? Zaraz przegra na taski, więc musi się pośpieszyć, tym bardziej, że dużo osób. Ja już tasków nie mam do robienia. Kurde, on musi coś zabijać, bo on zaraz przegra na taski, słuchajcie, bez kitu. Czapek, musisz coś tutaj robić. Musisz kogoś zabić. Okej, tu jest Gerd. No dawaj, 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 dobrze, dobrze. I teraz szybko wentuj. Wentuj.
O shit. Ale zrąbał, ale zrąbał. Oj, oj, Amelka to chyba widziała, słuchajcie. W Ele. Gdzie? To ja przyznaję się, Czapek w ogóle już on ma dość. Zielony tutaj, on, ale kurde. Wydaje mi się, że ciemny zielony. Oni mają go wszyscy, w ogóle Czapek tutaj dla nich nie istnieje w ogóle. Milki, przepraszam, biedny. Żółty na oczach węd. Tak, Amelka to zauważyła właśnie. Czyżby wszyscy głosowali na Czapka? Czy on sobie na siebie też sam zagłosował? W ogóle można na siebie zagłosować? Na Amelkę wszyscy <laughs> Co? Jak? Czapek, dostajesz order najlepszego impostora, bo to było totalnie mocne. Ja nie wiem, jak to się w ogóle stało. Żółtego tam nie było. Co tu się w ogóle wydarzyło? Czapek, what? Ja nie mogę, co za, to jest za mocne. To jest dobry impostor, jakby mi się to podoba, słuchajcie, takie komentowanie. Dobra, on to chyba został zamknięty, albo jednak nie, dobra, jednak nie. Czy ktoś jest w Ele? Nie ma nikogo w Ele. Mhm. Idzie w prawo, kurde, mógł pójść w lewo, tam chyba są osoby, tak mi się wydaje, ale nie wiem. Są na kamerach w ogóle, także na kamerach możesz iść, Czapek. No idź na kamery, dawaj. Tutaj medbay, dobra, to jest podejrzane. Tam jest, kurde, dosyć sporo osób, więc mogły tam w sumie przejść się. Teraz to już nie ma chyba co ogarniać. Dobra, kurde, ile to jest osób, to jest takie stresujące. Chciałabym, żeby wygrał Czapek, bo to jest dobry impostor, ale jest przegrana na taski chyba, o, jak będą robić. Także to jest, słuchajcie, problem. Dobra. Będzie cyk? Nie będzie cyk. Tam są chyba dwie osoby i tak, więc słuchajcie, nie ma co. Kurde, jakby nie ogarniam tego totalnie. Zaraz na taski przegra. No kurde, zabijaj, Czapek, proszę cię. Wygraj to. Dajesz, wygraj, wygraj, wygraj. No come on, kurde, czemu on nie zabija? To jest takie... O, czyżby teraz byłby ten kill? Teraz, Czapek? No on chce przegrać. No nie poddawaj się. Bez sensu. Kurde, no szkoda. O, teraz okej. That's cool, that's cool. Dobra, słuchajcie, teraz będzie vent, szybciutki. Nie wiem dokąd za bardzo, ale zwentował gdzieś. No i wygraliśmy, bo słuchajcie, przegrał na taski. I no, to był, dobrze się zapowiadał, słuchajcie. A ja tym akcentem kończę odcinek, ponieważ no muszę iść na polski, także słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już jutro o godzinie 15:30 oraz 18:30 dzisiaj na głównym kanale oraz na moim, oraz jutro o 18:30 na moim głównym kanale. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, papa, pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach i widzimy się później. Trzymajcie się, papa.